Siema. To nie tak, że cię właśnie zaraz z tobą będę grał. Dobra, otwórz ankietę. Jaka jest twoja ulubiona gra na Roblox? Rivals. 59 nocy. Nie ma mojej twarzy, co nie? 3. Kurde, jakie jeszcze? Doors. No i co? Jaka jeszcze może być opcja? No to hej, jak jesteś nowy. Dobra, rozpocznij ankietę. No. Witam. Dobra. No to usuwamy i już dodałem ankietę. No. W ogóle mój ziomek, ten kolega, to on jest prosem w grę. Więc nie będzie tylko dzisiaj Rivals, ale będą gry, takie na przykład jak Steal a Brainrot, wiecie. Dobra, chodź. Jak nie słyszysz, to chodź. O, słyszysz? No o. Musimy poczekać, aż zacznie. Idzie. Jak coś dzisiaj trochę nie będę czytał tych komentarzy. A. Bro, co ja robię? Czekaj.
Zaakceptował? O, jest, jest. No i dobra. 2v2. Chwilę poczekam. Dodam, nie, na razie nie dodaję, ale chyba po live'ie to już będę dodawał. Rzadko co będę patrzył na czat. No ale sorry. Jak coś, to ja nie jestem dobry w tą grę, ale nagrywam z niej, nagram. Ale zapamiętam nick. I co? Okej, są dwie osoby. Arena, arena czy budowa? Co on wybiera? Nie wiem, budowę wezmę? Jak budowę wybierze. Arena, dobra, arena, teleportuję. Nie! Mam najgorzej. Medkit. Medkit mam niewidzialny. Już mam taki. Pistolet mam taki. Idą na RPG. Mają. Zero ludzi na live'ie. Oh. No nie no, zero osób na live'ie. Nie biorę tego. Co? Easy, ale trzy głosy. Brookhaven RP ktoś lubi. Nie! Nie! Jesteśmy do przegrania. Zginął od razu.
Jestem nubem w tą grę. Ja wiem, przegram, dobra. Lepiej bo to przegram. No wiedziałem, przegram, ale teraz się żyje. Dobra. Inną broń biorę. Snajperki nie korzystam. Dobra. Wygraliśmy. No elo, nikogo prawie nie ma na live'ie. Ale elo. Jeszcze kilka i będę miał kolejny level. Jupi. Dobra. To jest mój kolega. On się nazywa Blux. Nie wiem, on nie wiem. To najwyżej to. Dziś, nie tylko dzisiaj z tej gry będzie, no ale będzie z różnych gierek. No ale dzisiaj live tak w nocy i nikogo nie ma. A, no i ten czat, ta aktualizacja czatu, albo nie wiem, z czatu, albo czego. Splash. Ja nie umiem na splashu grać. No a czego miałem się spodziewać? Teleportuję go? Tak. Snajper. Dobra, biorę te. Co ja wziąłem? Miał to być. Okej, lepiej idę tam. Aha, no nie wiedziałem. I tak by nam się nie udało zdobyć areny. Zabili go!
Zginąłem, nie. Dobra. Nic się nie stało, dobra. Oni teraz. No. Nic. Jak zginąłem? No. Nie! Nie! Nie, stracę. Weź. Dobra, teraz biorę R. Biorę medkita i mam to. Czekaj. Zginąłem. Wiedziałem. Zawsze zginę. Zawsze zginę i oni to wygrywają. Na to ja nie pozwolę. Jak ty to zginiesz? Nie, no, nienawidzę tej gry. Nigdy jej nienawidziłem. Czek. Błagam, nie zgiń. Pokonałeś go? Gdzieś tu jest ten. Nie zapomnę o tobie, co mi zrobił. Nie. O, pierwszy raz mi się udało. Nie! Denerwo. Ja cię.
No okej, ostatnia rundka z tej gry. Proszę, udostępniajcie ludziom te filmy, bo te live'y, bo nie mam z kim. No mało widzów jest. Budowa. Nie, mam to gdzieś. Budowa. Biorę budowę, mam to gdzieś. Albo wezmę arena, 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 arena. Dwie osoby, dwa like. No i co, RPG? Nie, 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 pomyliłem się. Knifę i motolo. Nie wiem, tak po prostu. Dobra. Dobra. Nie! Spoko. Zapomniałem. Nie. Czemu myszka mi się... Dasz radę. I nigdy nie damy rady. Umrę! Kto jest na tym live'ie, bo ja już nie wiem. No, nie, ja. Ja wychodzę, mam jakieś prosy. Nie, dobra. Co nie chcieli. Dobra, nie, szybko bronię wybieram, szybko. Nie, ja tak. Dawaj, rób killa, rób killa mu. Jak? No dobra, tak. Biorę. Chains i flashbang.
Nie wychodzę. Ja idę grać w co innego. O Boże, co za denerwują mnie. Dobra, idę na Stila. Jestem mega słaby, bo mnie oszukali. Dobra. Nie, bo będzie mało osób. Dobra, dołączę do Stila. No, to jest mój. Dobra. Tak naprawdę to nie. Tak naprawdę będę udawał, że ten brainrot jest moim jedynym brainrotem. A tak naprawdę na górze takie mam. Dobra. Dobra. Nie wiem, czemu ja to robię, XD. Dobra, nie chcę mi się w to grać. Nie, myszka. No. No co ja mogę teraz zagrać, bo nie ma tu nic. Chcę, żeby coś się na tym Robloxie działo. Nic się nie dzieje. Bro. Teraz te live'y na tym Robloxie są. Miau, miau. Dobra. Robię to i mam to gdzie. Wrócimy mi.
I robić nowego live'a. Napiszę Tower.